Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku rozprawimy się z mitami na temat bycia kierownikiem. Często będąc na szeregowym stanowisku, czyli takim, gdzie nie mamy żadnych innych osób pod sobą, żadnych podwładnych, mamy wręcz błędną wizję tego, jak wygląda praca kierownika. Często ją też idealizujemy. Może to też wynikać między innymi z tego, że mamy niski staż zawodowy lub właśnie jesteśmy na stażu i nie wszystkie decyzje naszych przełożonych rozumiemy właściwie. No bo przecież któż z nas, <clears throat> któż z nas, będąc na początku swojej ścieżki, nie myślał o tym, jakie to by super decyzje podejmował na miejscu swojego kierownika, jakich to, jakby to super projektów nie poprowadził, jakby to nieidealnie rozwiązał wszystkie przecież konflikty i jakiekolwiek inne rzeczy byśmy nie zrobili lepiej niż właśnie nasi przełożeni. I w związku z tą refleksją chciałbym Was dzisiaj zaprosić na rozprawienie się z pięcioma mitami na temat bycia kierownikiem. Zapraszam. Pierwszym mitem jest to, że dobry specjalista to dobry kierownik. Niestety wiele firm podąża tą błędną ścieżką i wybierają najlepszego operatora czy najlepszego specjalistę w danym dziale i awansują go na kierownika. Niestety z tego powodu tracą dobrego specjalistę i z dobrymi kompetencjami i zyskują dużo kłopotów. Bo oczywiście kierownik musi znać się na procesie, którym ma zarządzać, a właściwie procesie swoich pracowników, którymi ma zarządzać, po to też, żeby mu pracownicy, <laughs> mówiąc kolokwialnie, nie ściemniali, bo i takie przypadki gdzieś widziałem, ale też, żeby te nie popełnić jakiejś gafy na jakimś spotkaniu i powiedzieć coś, co w ogóle nie jest, nie ma nic wspólnego z ich własnym procesem. Ale przede wszystkim jako kierownik potrzebujesz nie tyle innych umiejętności niż jako specjalista, ale w ogóle z kompletnie innej kategorii. Na stanowisku kierowniczym potrzebujesz dużo umiejętności miękkich, które kompletnie się różnią od twardych umiejętności specjalistycznych. Niestety wiele firm awansuje takie właśnie osoby na stanowiska kierownicze i pozostawia je samym sobie, w ogóle nie inwestując w ich szkolenia, jak i również nie gwarantując żadnego mentoringu. W skrajnych przypadkach specjaliści, którzy zostali właśnie awansowani na stanowisko kierownicze, E, widziałem, jak sami zastępowali swoich ludzi, no bo przecież byli najlepsi w swoim dziale, albo przynajmniej jedni z najlepszych, więc jeżeli widzieli jakieś problemy z danym procesem, no to zastępowali swoich ludzi, a przecież w kierowaniu i zarządzaniu ludźmi, no przecież nie o to chodzi. Niestety powodowało to, że zaniedbywali swój dział i inne obszary, którym powinni się zająć jako kierownicy, a nie skupiać się tylko i wyłącznie na tym wyniku. Jest to bardzo krótko, że tak powiem, dystansowe spojrzenie, no ale niestety, jeżeli nie mieli odpowiednich szkoleń, no to mogli sobie po prostu najzwyczajniej w świecie z tego nie zdawać sprawy. W najgorszej sytuacji powoduje to, że kierownik bawi się w mikromanagement, no bo nie czuje się dobrze w swojej roli kierowniczej i zajmuje się tym, w czym jest dobry, czyli jakby wykonywaniem tym procesem, więc często może być tak, że dany kierownik przychodzi i tłumaczy dokładnie operatorowi, co ma robić, kiedy ma robić, jaka jest właściwa ścieżka, a jeżeli na taki kierownik natrafi na specjalistę, który wcześniej był powiedzmy na podobnym poziomie rozwoju kompetencji specjalistycznych, no to może powodować frustrację i dalsze problemy w dziale. Drugim mitem jest stwierdzenie, że porażka pracownika jest porażką kierownika. Nigdy tego nie rozumiałem i oczywiście zgadzam się, że kierownik odpowiada za pracę swoich ludzi, ale nie można tego tak osądzać zero-jedynkowo i na pewno bez żadnej dokładnej analizy. Ponieważ często byłem świadkiem, że właśnie takie bezrefleksyjne stwierdzenia powodowały to, że kierownicy próbowali albo tuszować problemy w swoich działach, albo też próbowali wyciągnąć za uszy swoich pracowników, mimo że tak właściwie to już dawno powinni ukrócić ten proceder, ale w związku z tym, żeby nie być identyfikowanym z porażką pracownika, no to starałem się to gdzieś tam zatuszować, podciągnąć za uszy, starać się dogadywać gdzieś na boku. No i to tylko powoduje to, że nam ta rana ukryta gdzieś tam pod jakimś plasterkiem cały czas ropieje i nasz problem nie jest rozwiązywany. Ale de facto roz, jak gdyby rozprawiłem się z tym problemem i z tym myśleniem w jednym z maili w ramach mojego newslettera, na który Was bardzo zapraszam, na mojej stronie miłosz andrzejewicz kropka p l i zastanawiałem się tak na dobrą sprawę, z czego tak to wynikało, skąd takie podejście bardzo protekcyjne wobec pracowników i przekładanie tak dużej winy na kierownictwo. No i po, po rozmowach z paroma szkoleniowcami kierowników wyższego szczebla. Okazało się, że jest to pokłosie gdzieś lat dziewięćdziesiątych, gdzie no, pracownika wtedy się bardzo źle traktowało, a kierownik był w swoim dziale niemalże Bogiem. No i żeby wyjść z tego impasu, to wiele właśnie szkoleń na początku, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, na początku dwutysięcznych skierowanych było bardzo mocno właśnie na opiekę pracownika, na poszanowanie go, no co spowodowało, że przekręciliśmy wajchę kompletnie w drugą stronę. No i teraz staramy się gdzieś tam to wszystko wypośrodkować. Właściwie to się ci szkoleniowcy średniego szczebla kierowników starają gdzieś to wypośrodkować, że oczywiście zarówno trzeba dbać o, kier- o kier- pracowników, jak i również o, o to, żeby kierownik e, też nie przesadzał z nadzbyt, nazbyt dużą opiekuńczością wobec swoich pracowników, ponieważ każdy przychodzi do pracy i musi swoją pracę odpowiednio wykonać. Dlatego nie dajmy sobie wmówić, jeżeli jesteśmy kierownikami, albo jeżeli jesteście jeszcze pracownikami bez swoich podwładnych i aspirujecie do bycia kierownikami, to nie dajcie sobie nigdy wmówić, że porażka pracownika jest waszą porażką, oczywiście bez jakiejkolwiek analizy. Nie mówimy tu o przypadkach gdzieś tam ewidentnego bagatelizowania problemów w swoim dziale, czy też, nie daj Boże, akceptacji złych zachowań, tak? Mówimy tu o przypadkach, które dopiero należy określić. Dlaczego powstał dany problem, co ten pracownik zrobił, czy to jest jednorazowa rzecz, czy to się często powtarza w jego dziale. Wtedy dopiero możemy stwierdzić, czy to rzeczywiście jest problem kierownika, czy po prostu jednorazowa sytuacja z pracownikiem. Trzeci mit, mój ulubiony. Kierownik ma lepsze życie niż zwykły pracownik. No bo przecież podczas pracy siedzi przy komputerze. Albo jak nie w biurze, to jeszcze na salce, popijając sobie kawkę, podśmiechując się z administracją, podjadając ciastka. No i do tego jeszcze ma przecież na pewno lepszą pensję. Ale czy to tak naprawdę jest yy, prawda? No przede wszystkim pensję to warto yy, sobie przeliczyć na tak zwaną roboczo godzinę, bo może i ma wyższą pensję albo często dodatek funkcyjny, który jest zdecydowanie niższy niż mogłoby się to wydawać. Do tego też warto sprawdzić, ile tak właściwie kierownik poświęca czasu, bo to nie jest tak, że on pracuje tylko osiem godzin, przynajmniej nie jest tak w większości firm, i że przychodzi o ósmą i o szesnastej kończy się jego praca.
Nie. Często zdarza mu się nie mieć nawet spokojnego wieczoru, a co dopiero gdzieś urlopu czy weekendu. Musi często reagować na różne nieprzewidziane sytuacje typu urlop na żądanie, L cztery. Musi też podejmować wiele trudnych decyzji pod presją czasu i również chyba moim zdaniem najgorsze w pracy kierownika, czyli <laughs> de facto praca z ludźmi, niezależnie czy te, tego, czy się ich lubi, czy się ich nie lubi. Jego wynik całościowy pracy również właśnie od nich zależy i tego, jak bardzo on dobrze umie sobie z nimi radzić. Więc często się zdarza tak, że on nie ma takiego bezpośredniego wpływu na ten ostateczny wynik swojego e, działu, a jest z niego bezpośrednio rozliczany. Dlatego uważam, że jednak często praca kierownika jest bardzo mocno przeceniana e, i wcale się nie dziwię wiele, wielu osobom, które spotkałem gdzieś w karierze swojej zawodowej, które mimo kompetencji, umiejętności, jak i również wielu cech liderskich, jednak nie były zainteresowane wzięcia na swojej bar- na swoje barki takiej odpowiedzialności, jakie jest bycie kierownikiem. Dlatego jeżeli zastanawiasz się nad tym, aby w przyszłości objąć takie stanowisko, porządnie się zastanów i porozmawiaj może ze swoim przełożonym, może z innymi kierownikami, z którymi masz dobre relacje, czy to naprawdę jest dla Ciebie. Kolejnym, czwartym już mitem jest to, że kierownik odpowiada za podwyżki, awanse czy inne bonusy. Oczywiście to nie jest tak, że nie ma na to największego wpływu. Właściwie jego wpływ może być największy zaraz po oczywiście Twoim wkładzie, jednak musi on działać często w ramach jakichś regulacji czy zasad panujących w firmie i nawet zdarzają się sytuacje, że sam jest przekonany o danym awansie, że jest słuszny czy podwyżce, że dana osoba posiada kompetencje i umiejętności, ale niestety w związku z polityką firmy nie może przyznać danego benefitu. Oczywiście najczęściej jeszcze zdarza się tak, że nie może tego zrobić od tak, tylko musi odpowiednią, że tak powiem, <laughs> procedurę przebyć i w związku z tym często bywają jakieś niesnastki w kierunku kierownika, bo uważamy, że powinien nam coś dać, zasłużyliśmy na coś oczywiście, a mimo wszystko tego nie dostajemy, no bo takie panują regulacje na przykład naszej organizacji. W związku z tym, zanim obwinisz szefa i w ogóle zanim zaczniesz się starać o taki awans czy benefit, warto się zorientować, I czy nawet porozmawiać ze swoim szefem, jak to wygląda u Was w firmie, jakie są zasady, czy są właśnie rozmowy roczne i podczas tych rozmów rocznych będziecie rozmawiać o tych awansach czy podwyżkach. Jest to o wiele prostszy sposób niż zaskoczyć szefa od tak i poprosić go właśnie o, o podwyżkę czy, czy awans, bo możemy niestety wyjść od niego zdenerwowani w związku z tym, że nie dostaniemy tego, czego chcemy. Natomiast jeżeli ty jesteś szefem, kierownikiem, dyrektorem, to skup się przede wszystkim na tym, aby obiecywać swoim pracownikom coś, na co masz stuprocentowy wpływ, albo uzgodniłeś to już ze swoim przełożonym, który najpewniej też musi taki bonus zaakceptować i jesteś pewien, że go na pewno dana osoba otrzyma, ponieważ nie ma nic gorszego niż obiecać coś pracownikowi, a później nie dotrzymać słowa, bo przeoczyłeś coś w regulaminie, minął jakiś tam <clears throat> okres finansowy, w którym można przyznawać dane nagrody lub cokolwiek innego. Przez to się właśnie traci zarówno motywację, jak i zaufanie w zespole. Piątym i ostatnim mitem, jaki wybrałem na dzisiejszy odcinek, jest to, że kierownik często stoi w opozycji do nas, czyli reprezentuje tylko i wyłącznie interesy zarządu, administracji, kierownictwa wyższego, że przychodzi do nas i wymaga rzeczy mało istotnych z naszego punktu widzenia, wie, że się borykamy z jakimiś większymi problemami albo wymaga od nas czegoś, mimo to, że wie, że jest z czymś problem, a, a mimo wszystko gdzieś tam od nas wymaga, żebyśmy działali. I niestety w takim dużym, mocnym uproszczeniu nawet bym powiedział, że no niestety na tym polega jego praca, ponieważ dobry kierownik jest zarówno reprezentantem swoich pracowników u swoich przełożonych, również reprezentantem wyższego kierownictwa u swoich pracowników. I często jest to taka sytuacja bycia między młotem i kowadłem, co niestety <laughs> nie jest zbyt przyjemne i zbyt fajne. Dlatego często musimy brać pod uwagę, że mimo wszystko jednak nasz kierownik musi od nas czegoś wymagać, ponieważ w jakiś sposób reprezentuje naszą firmę. I to też należy do jego obowiązków.
Dlatego warto mieć zawsze też gdzieś tam na uwadze, że w przypadku spotkań z wyższym kierownictwem on też reprezentuje nasze interesy. To już na dzisiaj koniec. Wszystkie mity Wam już przedstawiłem. Jeżeli się z którymś nie zgadzacie albo uważacie, że są jeszcze jakieś inne ważne mity związane z stanowiskiem kierownika, proszę dajcie znać mi w komentarzu. A ja Was zapraszam na kolejny swój odcinek, jak również na mój newsletter, gdzie też po części poruszyłem tutaj tematy lub część tematu związanych właśnie z mitami, na przykład jak to, że nie powinno się obwiniać kierownika o, o problemy z pracownikami, jak i również temat, kiedy warto podejść po podwyżkę czy awans do swojego szefa. Także dziękuję Wam już za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.
Time.